Mały, dziki staw, otoczony dookoła polami i lasami, pełen ciekawych ryb, które skrywają się gdzieś pod wodą. Pewnego dnia stwierdziłem, że spróbuję zapolować tu na jakiegoś drapieżnika. Widziałem tutaj sporo spławów ganiających ryby szczupaków, więc stwierdziłem, że będzie to dobry pomysł. Przygotowałem dwie wędki. Jedna jest to spinningówka do 7 gram, ja będę używał dziś na spinning. Druga to jest jakaś zwykła wędka, też spinningówka. I ją zarzuciłem sobie na żywca. Tam gdzieś jest mój spławik. I właśnie tak dzisiaj będę próbował łowić, żeby spróbować złowić jakiegoś fajnego szczupaka. Widziałem tutaj już dosyć dużo szczupaków. Nie były one jakieś wielkie, ale myślę, że gdzieś tutaj kryje się jakiś na pewno duży szczupak. Ponieważ słyszałem historię, że kiedyś tutaj były naprawdę duże szczupaki. Więc myślę, że jeszcze może jakiś jeden został. Dzisiaj spróbuję go złowić. Generalnie na pierwszą przynętę wybrałem sobie taką małą obrotówkę, którą niedawno kupiłem, łowiłem nią nad rzeką. <laughs> Generalnie dawno nie łowiłem na spinning, aż ostatnio chyba w czerwcu, ale jest już jesień, więc myślę, że spinning to jest jedna z lepszych metod łowienia właśnie jesienią. Myślę, że jakąś rybę dzisiaj mi się uda złowić, tak szczerze. Generalnie to jest takie chyba tutaj najlepsze miejsce do łowienia na tym zbiorniku, ponieważ jest ono najmniej zarośnięte. Spróbuję jeszcze tutaj pochodzić i poszukać jakichś miejsc, ale o, rzuciła się ryba. Czekajcie. Możliwe, że okoń, bo okonie też tu są. No, może, może. Generalnie przejdę jeszcze z drugiej strony i coś spróbuję. Największe nadzieje dzisiaj pokładam w metodzie na żywca, ponieważ no, myślę, że na takie dzikie ryby no to będzie to chyba <laughs> najlepsza metoda. A nie, może się mylę, może właśnie spinning dzisiaj przyniesie jakąś rybę. I właśnie od razu jak przyjechałem tutaj, zobaczyłem właśnie, że jakiś mały szczupak albo okoń pogonił rybę. Więc czuję, że dzisiaj no może być ciekawie nawet. Jest tutaj strasznie dużo mułu. Naprawdę, mułu to tutaj jest masa. Jest płytko, ale to myślę, że będzie ciekawe. O, jest ryba, jest ryba. Jest ryba. Nie wiem, czy mi się... No, kto by się spodziewał, no. Złowiłem karasia na spinning i nie podczepiony, widzicie to? On nie jest podczepiony, normalnie wziął.
Muszę go jakoś wyhaczyć. O, karaś, no. No, to nieźle. Jak to dzisiaj będzie tak wyglądało, to no to raczej ze spinningiem myślę, że będzie koniec na dzisiaj, bo jak będą brały karasie na spinning, co nigdy mi się nie zdarzyło dosłownie, no to będzie ciekawie. To będzie nieciekawie w sumie. Ja myślę, że jakaś... O, mam branie na żywcu. Mam branie na żywcu i takie potężne. O. Widzowie. Włożę spinning, bo ten żywiec jest już taki wpół umarty, <laughs> więc jak się rusza spławik i to tak mocno, no to jest, wiem, że jest branie i że to nie jest ten żywiec. Ten żywiec ma z 5 cm, więc niemożliwe, żeby tak się ruszał. Nie jest to jakieś duże branie. Więc odpuszczę sobie je na razie. Ale coś się dzieje, coś się dzieje, widzowie, coś się dzieje. Nie jest źle. Zaraz sobie przejdę w inne miejsce. Ja generalnie tam, gdzieś za tymi trzcinami, jest takie fajne oczko w tych glonach. I tam myślę, że tam jest trochę zarośnięte, więc będę musiał mu się założyć hak offsetowy. Taką gumę, w sensie z hakiem offsetowym, żeby albo jakiegoś woblerka, który będzie płytko schodził, żeby po prostu no nie zaplątywać tych przynęt i nie tracić. Już jedną dzisiaj straciłem. Nie nagrałem wam tego, ale jedna z moich ulubionych przynęt, niestety. No tam jakieś spławy widzę. Coś żeruje przy powierzchni. Chociaż to dziwne, żeby żerowało teraz coś przy powierzchni, jak mamy koniec września. Dobra, więc ja sobie przejdę w inne miejsce. Oj, widzę, nie wiem, czy tu się będzie dało łowić. Trochę tu zarośnięte. Nawet mocno. <laughs> Trochę. Oj. Tu chyba. Fajnie to wygląda tutaj, ale tutaj nie zarzucę. Niestety. Ale fajnie. Coś przejdę trochę dalej jeszcze. Zobaczymy. No, tutaj kiedyś się dało łowić. Największe nadzieje pokładałem w tym miejscu. Ale drzewo przeszkadza. Oj. Oj. No to chyba dzisiaj jedyne miejsce, w którym połowię na spinning, to będzie tamto, co na początku łowiłem. Patrzcie, jak tu wywalone drzewa. Chyba wycięte. Tu w ogóle jakieś bagno jest po drugiej stronie.
No, tak to wygląda. Tutaj nie zarzucę, bo tyle zielska, że się nie da, ale tam gdzieś dałoby się łowić, ale jest dookoła zarośnięte. I pewnie za którymś rzutem bym tracił przynętę. Więc to nie ma sensu. Kurde, czy ja tu przejdę? Nie no, przejdę. O, ścieżka. No, generalnie ciężko. Ciężko będzie dzisiaj. Więc najbardziej stawiam dzisiaj na żywca. Raczej niż na spinning. Przenosimy się teraz na małą rzeczkę. Moją ulubioną rzeczkę, na której ostatnio nic nie złowiłem. Dzisiaj przyjechałem tutaj sobie na spinning, ponieważ mamy już po prostu jesień, więc myślę, że spinning to powinien już wcześniej wystąpić, ale nieważne. Byłem ostatni raz nad tą rzeką w czerwcu. Dzisiaj zapolułem sobie na jakiegoś okonia. Mam ze sobą moją wędkę spinningową Mikado Big Slide Light Spinning, kołowrotek Jacksona, też jakiś spinningowy. Zaczniemy sobie od takiej małej gumki. Jednogramowa główeczka, ponieważ raczej tutaj głębokość w tym miejscu do metra dochodzi, więc większej to chyba nie ma sensu używać. Zrobiłem sobie już parę rzutów, bo jestem tutaj w miejscu przy tamie. Nigdy tutaj jeszcze nie byłem. Byłem już nad tą tamą przed chwilą właśnie. No i tam zrobiłem parę rzutów, ale jest tam dosyć płytko. I to jest takie właśnie fajne, głębsze miejsce. I tutaj właśnie spróbujemy na początku. Jest dzisiaj pogoda typowo szczupakowa. Wieje wiatr. Nie jest pochmurno, około 15 stopni. A okonie myślę, że też powinny brać dzisiaj. O, miałem puknięcie, miałem delikatne bardzo puknięcie. Takie bardzo delikatne. Zaczyna padać. Nie jest to dobry znak. Już bardzo zły.
Miejmy nadzieję, że przejdzie bokiem. Jeśli nie, to będę musiał jechać do domu. A do domu mam 5 km. Niestety. No nie wiem, nie wiem. Powiem wam, niezbyt dobrze to wygląda. Przynajmniej tak. O, zaczyna mocniej padać. Przejdę jeszcze sobie tutaj. No, tutaj to nie za bardzo się dojdzie.